Dzień dobry Państwu. W kwietniu dwa tysiące piętnastego roku kandydat na prezydenta Polski Andrzej Duda zapowiadał, że pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku zostanie wprowadzona nowa kwota wolna od podatku, a prace nad nią rozpoczną się w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku. Mamy w tej chwili dziesiątego stycznia, mamy styczeń i kwota wolna od podatku nie jest wprowadzona. Natomiast po-, posłowie Prawa i Sprawiedliwości zapowiadają, że nowa kwota wolna od podatku zostanie wprowadzona dopiero w dwa tysiące siedemnastym roku. Dotychczas kwota wolna od podatku to było trzy tysiące dwieście złotych. Natomiast zapowiadana przez PiS nowa wolna od podatku kwota to jest osiem tysięcy złotych. Dlaczego to jest takie ważne, drodzy Państwo? Dlatego, że są duże koszty życia i funkcjonowania w społeczeństwie. W Unii Europejskiej osiemset euro to jest minimum socjalne, czyli za trzy tysiące sześćset złotych możecie tylko ledwo przeżyć. Natomiast PiS, który podnosi kwotę wolną od podatku, podnosi ją tylko do ośmiu tysięcy złotych. W tym swoim wystąpieniu w kwietniu dwa tysiące piętnastego roku Andrzej Duda zapowiedział podniesienie kwoty wolnej od podatku do ośmiu tysięcy, ale zaznaczył, że minimum socjalne w Polsce to jest sześć tysięcy złotych rocznie. Za sześć tysięcy złotych rocznie na jedną osobę człowiek może minimalnie, drodzy Państwo, wyżyć. Wyobraźcie sobie, że żyjecie za tylko i wyłącznie sześć tysięcy złotych. Dostajecie na rok sześć tysięcy złotych i za to jesteście w stanie wyżyć. A teraz o dwa tysiące więcej, osiem tysięcy złotych. trzy tysiące dwieście złotych, sześć tysięcy i osiem tysięcy, drodzy Państwo, to jest za mało, ponieważ ta kwota według standardów Unii, te kwoty według standardów Unii Europejskiej nie są kwotami minimum socjalnego. Minimum socjalne w Unii Europejskiej to jest osiemset euro, czyli trzy tysiące sześćset złotych. Dlaczego obniżanie podatków w Polsce jest takie ważne i jaki be-, jaki będzie wpływ na gospodarkę? Weźcie sobie banknot, na przykład pięćdziesięciozłotowy albo stuzłotowy i nożyczki. I będziemy teraz liczyć, od-, odcinając, ile wy płacicie podatków. Bo od każdego banknotu, czy to jest dziesięć złotych, czy to jest dwadzieścia złotych, czy pięćdziesiąt, czy sto, pobierają wam w różnych, w różny sposób podatki. Zanim dostaniecie do ręki wypłatę, to koszty pracy, czyli to, co wam zabierają z tej wypłaty, to jest dwadzieścia jeden procent. Tam jest y, emerytura, ZUS, fundusz pracy, ubezpieczenie rentowe i coś jeszcze, i coś jeszcze. I to jest dwadzieścia jeden procent waszych dochodów, zanim dostaniecie je jeszcze do ręki. Potem macie V A T dwadzieścia trzy procent i podatek dochodowy, czyli te trzy podatki to jest sześćdziesiąt trzy procent waszych zarobków. Do tego trzeba jeszcze doliczyć koszty energii, które są bardzo opodatkowane. Mówię o opłatach za gaz, prąd i benzynę, ale przede wszystkim chodzi mi o gaz i prąd, bo za to każdy rachunek dostaje do ręki. I tam, drodzy Państwo, macie opłaty, które są opłatami za powietrze, ale mają formę podatku. Czyli można mówić, że zwykły człowiek w Polsce płaci przynajmniej siedemdziesiąt procent podatków od swoich docho-, dochodów. I teraz, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że aż do początku dziewiętnastego wieku społeczeństwa europejskie płaciły maksymalny podatek dziesięć procent, tak zwaną dziesięcinę, to zrozumiecie, że jeżeli się wam zabiera z waszych dochodów więcej niż dziesięć procent, to nie jesteście w stanie funkcjonować finansowo, biologicznie, kupić sobie jedzenie, kupić sobie ubranie. Bo te siedemdziesiąt procent podatku jak zapłacicie, to zostaje wam praktycznie tylko tyle, żeby opłacić jedzenie i ubranie. I w zależności jakie wam stopnie awansu stworzono tam, gdzie pracujecie, może jeszcze coś więcej dostaniecie. I teraz, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że w Polsce oblicza się średnią pensję krajową na trzy tysiące sześćset złotych, a pensję urzędnika na pięć tysięcy osiemset złotych, czyli zrozumiecie, że urzędnik zarabia trzydzieści procent więcej od was. To wy go utrzymujecie z waszych ogromnych podatków, nic za to nie mając w zamian i nie mogąc, płacąc tak wysokie podatki, drodzy Państwo, utrzymać się przy życiu. Jeżeli społeczeństwa europejskie, jeżeli my Polacy będziemy płacić tak wysokie podatki, powyżej dziesięciu procent, powyżej dziesięciny, to nie ma mowy, żeby chodząc do pracy mieć pieniądze na wyżywienie się, na normalne ubranie, na zgromadzenie jakichś oszczędności, spokojne, bezstresowe wyprawienie dzieci do szkoły, opłacenie im pomocy naukowych, książek, ubrań, bo wasze pieniądze są zabierane przez system podatkowy. I musicie to w końcu zrozumieć, że w Polsce, pomimo że pensje, zarobki są o jedną czwartą mniejsze niż na Zachodzie, to wy jeszcze tych zarobków do ręki nie dostajecie. Bo te zarobki są dla was rabowane przez system podatkowy. I dopóki ten system będzie w tej formie funkcjonował, w formie rabunku, w formie kradzieży, to logiczne jest, że ten, kto zarabia pieniądze i jemu te pieniądze się zabiera w podatkach, tych pieniędzy nie będzie miał. Jeżeli nie będziecie mieć swoich pieniędzy, to nie będziecie mieli pieniędzy, żeby kupić jedzenie, dobre jedzenie, ubranie, nowy samochód, zaoszczędzić pieniądze, dać pieniądze dla dzieci, kupić coś dla dzieci. Nie będziecie mieli tych pieniędzy, bo oddajecie te pieniądze w ogromnych podatkach. Jest to zrobione w ten sposób, że jest dużo podatków pośrednich, bo gdyby był jeden podatek i od razu wam zabrano od ręki siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt procent waszych zarobków, to wtedy na pewno już na drugi dzień w Polsce doszłoby do wybuchu powstania, rebelii czy rewolucji, nie ma znaczenia jak to się by nazwało, żeby zlikwidować rabunkowy system podatkowy. Niewolnictwo na czym polegało? Na tym, że niewolnik pracował na swego pana i całe swoje bogactwo, które wytworzył, oddawał dla pana, ale nie miał wolności osobistej. Niewolnictwo humanitarne, czyli współczesne, demokratyczne niewolnictwo, polega na tym, że wy macie wolność osobistą, ale bogactwo, które wytwarzacie chodząc do pracy, oddajecie dla swoich panów, oddajecie dla systemu podatkowego. A system podatkowy komu oddaje te bogactwo? Część biorą urzędnicy, żeby was pilnować, a drugą część, większą, Polska przekazuje na konta zagranicznych banków. Bo na tym polega system międzynarodowego kapitalizmu, międzynarodowej finansjery, żeby zadłużać państwa na świecie, a później te państwa zbierają jak największe podatki wśród obywateli. Powtarzam jeszcze raz. Zbierają jak największe podatki wśród obywateli i przekazują je dla międzynarodowych banków. Dlatego takich polityków, którzy chcą dla was zrobić dobrze, jak Ryszard Petru, który pracował w Międzynarodowym Funduszu Walutowym, w Międzynarodowym Banku i w polskich bankach, to unikajcie jak ognia. Dlatego, że tacy politycy, którzy wyskakują od międzynarodowej finansjery i są przez nią sponsorowani, wspierani, To właśnie oni stoją za tym, żeby system podatkowy miał charakter rabunkowy, a nie charakter mający na celu utrzymanie administracji w rozsądnych granicach. I nie będzie w Polsce dobrze nigdy, jeżeli system podatkowy będzie przekraczał dziesięć procent tego, co człowiek zarobi i te dziesięć procent odda. Jeżeli będziecie płacić więcej niż dziesięć procent tego, co zarobicie, to nie będzie was stać już na to, żeby mieć te pieniądze po prostu dla siebie, na swoje potrzeby.